Ale fajnie być na wagarach. Wow, fajny rower. Wow, co to? Wygląda jak różowy sejf. Hej, proszę pana, upuścił pan sejf. No już odjechał. Zobaczmy lepiej, co jest w środku. Wow, ale to jest piękne. O nie, wciąga nas do środka. Gdzie oni się podzieli? Naprawdę otworzyli mój sejf? O, no to trafili na challenge. Gdzie my jesteśmy? Na bank jesteśmy na challenge'u. Mogę pierwszy otworzyć sejf. Świetnie, zobaczmy. Co? Wróżka? Dzień dobry, jestem dobrą wróżką. Ale ona jest mała. I co mam z nią robić? Ej, ty coś w ogóle potrafisz. Nie trzęś słoikiem. Tak grzeczny chłopiec się nie zachowuje. To jakaś bezużyteczna wróżka. Phoebe, zobaczmy, co u ciebie. Dobra, już patrzę. Tak. Wow, domek z piernika. Super. Wygląda tak pysznie. Bardzo mi się podoba. Chcę go jak najszybciej spróbować. Zacznę od dachu. Hej, Mike, tak w ogóle to mój domek z piernika. Oddawaj i więcej nie ruszaj. I tak, kontynuujemy. Spróbuję dachu. Wow, to niesamowicie pyszne. I na dodatek z moimi ulubionymi skittlesami. Fantastyczne. Nicole, a co ty masz w sejfie? Przekonajmy się. Co? Karma dla kotów. To obrzydliwe. Dlaczego tylko ja mam takiego pecha? Naprawdę muszę to zjeść? A jeśli zamienię się w kota? Dobra, trzeba zebrać siły i spróbować. To obrzydliwe. Ho, ho, ho. Nasza kujonka Nicole zjadła karmę dla kotów. No dalej, powiedz miau. Co za nieprzyjemny gość. Zaraz dam mu nauczkę. Ale najpierw trzeba otworzyć to wieczko. No dalej. Udało się. Udało mi się uwolnić.
What?
Ale co tu się dzieje? Jestem co prawda dobrą wróżką, ale i sprawiedliwą. Zaraz dam nauczkę temu nieprzyjemnemu chłopakowi. Ale miska leci, super! A teraz ją przewrócę. O nie, ale ochyda! Całe kocie żarcie spadło na mnie. I jestem teraz cały brudny i śmierdzę. Też mi dobra wróżka. Zaraz cię złapię. Chodź tu. Dokąd ona poleciała? Myślisz, że cię stąd nie wyjmę? Nie, Mike, nie ruszaj. Ona zostaje w tym domku. Jesteś taka piękna. Możesz zostać tutaj. Nie pozwolę cię skrzywdzić. Bardzo dziękuję za propozycję, ale muszę już lecieć. Żegnajcie. Właśnie, leć i nie wracaj.
Teraz ja pierwsza otworzę sejf. Zobaczmy, co tam mam. Wow, jaka apetyczna kanapka. Super i tak ładnie pachnie. Zaraz spróbuję. To jest przepyszne. Tak, podoba mi się. Ja też chcę spróbować. Mike, tobie nie wolno. Ta kanapka jest tylko dla mnie. Skąpiradło. Dobra, zobaczmy, co mam. O nie, to ryba. Okropna, surowa ryba i śmierdzi okropnie. Mike, pospiesz się i jedz, zanim zaczniemy śmierdzić rybą. Co za koszmar! Nie mogę uwierzyć, że muszę to robić. Fuj, odgryzłem jej głowę i jest niesamowicie niedobra. Dobrze ci tak, Mike, a ja będę cieszyć się moją kanapką. Mam pomysł na prank. Phoebe, patrz, czy to kangur tam skacze? A teraz szybko podłożę jej rybę do kanapki. Tak, dowcip się udał. Nie ma tam żadnego kangura. Oszukałeś mnie. Dobra, czas na drugą kanapkę. O nie, mam rybę w ustach. To okropne, okropne. Jasne, że to sprawka Majka. Dobrze, że jej nie zjadłam. Nicole, otwieraj swój sejf. Zobaczymy. Wow, to mały Joda. Ale słodki. Ciekawe, co potrafi robić. Oj, dlaczego jego oczy robią się czerwone? Mike, boję się. Co się dzieje? Nie ruszajmy się. Może nie zauważy. Tak, ta kanapka jest pyszna.
Oh my God.
Co? Co się dzieje? Moja kanapka się spaliła i jest czarna. Nicole, nie ruszaj się. Uff, obeszło się. A wiecie co? Mam pomysł. Hej, mały Joda, ugotuj dla mnie rybę. Super, zadziałało. Teraz mogę ją zjeść. To całkiem smaczne. O nie, Mike, Mike, zaraz się usmażysz. Nie! Wiem, jak uratować Majka. Trzeba postawić lustro, które odbije wiązkę. Tak, udało się. Joda się zniszczył. Wielkie dzięki, Phoebe, uratowałaś mnie. Kto teraz otwiera sejf? Phoebe, może ty? Dobra, mogę ja. Wow, tym razem dostałam pizzę. Jest taka apetyczna. Tak, mam zdecydowanie szczęście. Dobra, spróbujmy. Jaka pyszna. A ser się ciągnie i jakie pyszne pepperoni. Tak, obiad był wspaniały, a brzegu nie potrzebuję. Dobra, kto następny? Nicole, otworzysz? Dobrze, mam nadzieję, że też mam coś dobrego.
Co? To śmierdzący pleśniowy ser? Jest okropny. Nie będę jeść, może wy chcecie? Nie, dobrze rozumiem. Trzeba się zebrać w sobie i go zjeść. O nie, to obrzydliwe. Nie rozumiem, jak niektórzy mogą go lubić. Mike, teraz twoja kolej. Ciekawe, co ja tam mam. Chyba nie śmierdzi. Dobra, zobaczmy. Wow, to jakiś eliksir. I co on robi? Tak. O, pachnie dobrze. Ale dobre. Tak, podoba mi się. Ale nic nie czuję. Zaraz, jest to etykietka z myszką. Czy ja się zamieniam w mysz? Dziewczyny, pomóżcie mi! Wow, Mike naprawdę stał się myszką. Jaki słodki. O nie, ja strasznie boję się myszy. Nicole, zabierz ją, zabierz, proszę. Ale jesteś śmieszna, Phoebe. Och, mam pomysł. Mike, może zjesz mój ser? Jesteś teraz myszką, więc na pewno ci się spodoba. Tak, zadziałało. Ej, dlaczego mam w ustach śmierdzący ser? Obrzydliwe. Phoebe, naprawdę wskoczyłaś na stół? Byłem tylko myszką, a nie krokodylem. Kochani, mogę pierwsza otworzyć sejf. Hurra! Ciekawe, co tam mam? Wow, to lody. I to całe wiadro, ale super. Są takie dobre. Super. Czemu się śmiejecie? A, mam lody na nosie. Śmiesznie i bardzo smacznie. Z przyjemnością zjem całe wiadro. Zobaczcie, jakie apetyczne. O, ze mną się podzielisz? Dobra, dobra, otworzę mój sejf. Tak, co tam? To przecież czerwona papryka. Co za koszmar. Naprawdę muszę ją zjeść? Ale to jest takie ostre. O mój Boże, cała buzia będzie mnie palić. Chociaż nieźle, nie jest wcale taka ostra. Nawet mi się podoba. Ojej, zdaje się, że trochę pospieszyłem się. O nie, w mojej buzi jest prawdziwy pożar. Oj, biedny Mike. Strasznie mnie pali. Co? Moje lody? Mike je roztopił. Ale chyba wiem, jak uratować Mike'a. Mogę go zgasić płynnymi lodami. Tak, udało się. Wielkie dzięki, Nicole. Lody są przepyszne. Sprawdźmy, co jest u mnie. Wow, to znowu portal. Znowu nas gdzieś wciąga.
Ech, biedne dzieciaki. Ło, tu jesteście. Tak się cieszę, że wróciliście. No dobra, muszę już zabrać sejf i jechać. Do widzenia. Ej, niech pan poczeka, dokąd pan jedzie? No i odjechał. Wielkie dzięki za oglądanie. Subskrybujcie nasz kanał, żeby nie przegapić nowych, śmiesznych filmików. I stawiajcie lajki i piszcie komentarze. Do zobaczenia!